Katarzyna Cichopek porzuca Kurzajewskiego? Jak sexy kocica skrada się do miłość, zazdrość i sprzęt A G D. Katarzyna Cichopek opublikowała nagranie, które rozbawiło i zaintrygowało internautów. W zmysłowym stylu sexy kocicy skrada się do odkurzacza. A co na to Maciej Kurzajewski? Cóż, wygląda na to, że został zdetronizowany. Nowa power couple w polskim showbiznesie? Kasia i jej odkurzacz. Nie, to nie sketch kabaretowy. Katarzyna Cichopek rzeczywiście opublikowała wideo, na którym zalotnie skrada się do odkurzacza, przygląda mu się z podziwem, niemal głaszcze, a na koniec całuje go z czułością godną sceny finałowej komedii romantycznej. W tle, zrezygnowany, wycofany, zasmucony Maciej Kurzajewski, który wygląda, jakby nie wiedział, czy jest zazdrosny, czy po prostu pominięty. Cichopek flirtuje z odkurzaczem. Maciek na bocznym torze. Współprowadzący Pytania na śniadanie przez długie miesiące był w centrum medialnego zainteresowania jako partner Cichopek, zarówno zawodowo, jak i prywatnie. Tymczasem w najnowszym spocie gra statystę. We własnym domu. Internet już okrzyknął go symbolem mężczyzny porzuconego dla nowoczesnego A G D. Czy Maciej Kurzajewski ma powody do obaw? Filmik to oczywiście element współpracy reklamowej z marką produkującą nowoczesne odkurzacze. Wystarczyło połączyć zmysłowe spojrzenie i efektowne skręcanie biodrem, by rozpalić wyobraźnię internautów. Zresztą, Cichopek udowodniła już nieraz, że czuje media społecznościowe jak mało kto. Widzowie pokochali jej żartobliwą kobiecość, a to przecież właśnie o to chodzi w dobrym spocie, trochę żartu, trochę flirtu i dużo wyświetleń. Czy Kurzajewski naprawdę ma powody do obaw? Raczej nie. Ale internet już wie, że trójkąty w show biznesie są coraz bardziej zmechanizowane.